Dzisiaj pokażę Ci bardzo ciekawą i mega praktyczną konstrukcję po angielsku the, the. Brzmi może dziwnie, ale jest bardzo użyteczna w praktyce. Zacznę od przykładowych zdań, żebyś od razu wiedział, o co chodzi. The less I know, the better. Im mniej wiem, tym lepiej. The longer I work, the more I earn. Im dłużej pracuję, tym więcej zarabiam. Chodzi o to, żeby pokazać zależność między dwiema rzeczami. W polskim mówimy im coś, tym coś. I dokładnie tak działa angielskie the plus stopień wyższy przymiotnika lub przysłówka i jeszcze raz to samo, to znaczy the plus stopień wyższy przymiotnika lub przysłówka. Posłuchaj jeszcze kilku przykładów. The longer I know you, the less I understand you. Im dłużej cię znam, tym mniej cię rozumiem. The faster you drive, the more dangerous it gets. Im szybciej jedziesz, tym robi się bardziej niebezpiecznie. The sooner we start, the sooner we finish. Im szybciej zaczniemy, tym szybciej skończymy. The more you practice, the better you speak. Im więcej ćwiczysz, tym lepiej mówisz. The more I think about it, the less I like this idea. Im więcej o tym myślę, tym mniej podoba mi się ten pomysł. The less you worry, the happier you are. Im mniej się martwisz, tym jesteś szczęśliwszy. W praktyce to mega proste. Spróbuj wymyślić własne przykłady. To najlepszy sposób, żeby to weszło do głowy i zaczęło wychodzić samo w rozmowie. Przy okazji, jeśli czujesz frustrację i masz dość, bo uczysz się angielskiego, a mimo to ciągle blokuje cię strach przed mówieniem, albo po prostu nie potrafisz mówić i sam już nie wiesz, co zrobić, a nie chcesz powtarzać tych samych błędów, to zapraszam do kontaktu. Pomagam dorosłym zacząć swobodnie mówić po angielsku, nawet jeśli próbowali wiele razy bez powodzenia. Jeśli naprawdę chcesz coś zmienić, a nie tylko mówić o tym, zapraszam Cię na lekcje indywidualne online. Link do kontaktu masz w opisie.